Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w nietypowym wydaniu drugiej kawy. Witam, Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Ireneusz Uchmanowicz, dowódca ogniwa rowerowego, tak można powiedzieć, w opolskiej policji.
Tak jest, zgadza się. Dzień dobry.
No i robimy drugiej kawy z baru Ludowa, tylko dzisiaj z nad Turawy na rowerach. Może się przejedziemy kawałek.
Proszę.
A ja popytam, na czym polega pana praca, czy panów praca? Ilu jest policjantów, którzy jeżdżą na rowerach, pilnują porządku na rowerach?
No, w tym roku w województwie jest nas 5 osób. Nasza praca polega głównie na reakcji na wykroczenia w przestępstwach, wykroczenia głównie porządkowe, spożywanie alkoholu w parkach, na blokowiskach, również akwenach wodnych.
Czyli patrole rowerowe jeżdżą tylko w Turawie?
Nie, nie, nie tylko w Turawie, jeździmy także w Nysie, od niedawna także w Zdzieszowicach, we wszystkich większych miastach w województwie praktycznie.
Mhm. I tylko 5 osób?
Tylko 5 osób.
I to jest tak, że na przykład jedziecie jeden dzień jesteście w Zdzieszowicach, drugiego dnia, nie wiem, w Opolu, trzeciego w Turawie, to jest na zmianę?
Tak, zgadza się. W tym roku jest nas 5, w tamtym było 6. Nasz kolega w tym roku wyjechał na misję, także nie może z nami pełnić służby. Ale za rok już wrócimy do starej ekipy i będzie wypełniać służbę w szóstkę.
Mhm. To jest fajna służba, przyjemna, podobnie jak, nie wiem, ogniwo wodne w Turawie?
No jak najbardziej. Jeździmy praktycznie po całym województwie, można dużo miast zwiedzić, dużo, dużo miejsc poznać, także naprawdę służba godna polecenia.
Mhm. To znaczy, że policjanci pchają się do niej?
No, oczywiście, że się pchają. Jest
Są kolejki tych, którzy chcieliby latem patrolować Opolszczyznę na rowerach?
chętnych jest dużo niestety, no, stan osobowy jest tylko 6 osób i taką ekipą działamy.
6 osób czy tylko 6 rowerów?
6 rowerów.
<laughs> 6 rowerów.
To jest też problem.
Rowery są jakieś specjalne, bo widzę, że są uzbrojone. Jest tonfa.
No, rowerki są fajne, nie ma co narzekać, już nam służą 7. rok. Wyposażone są w tonfę, z tyłu wozimy całą dokumentację potrzebną do interwencji. Także narzekać nie możemy na sprzęt.
Bo broń, widzę, że gaz to już normalnie przy pasku.
Tak. Sprzęt cały taki jak do służby patrolowej.
Przed chwilą turyści przechodzili i się zastanawiali, czy to jest patrol, bo nie ma koguta.
Tak, nie ma koguta. No, kogutów nie mamy, ale jest dobrze, także narzekać nie ma co na sprzęt.
Ale jesteście jakoś uprzywilejowani na drodze z takim rowerem oznakowanym, że to policyjny.
No tak, no ludzie reagują na nas jak najbardziej, zwracają uwagę.
I proszą o pomoc czasem?
Często, często się zdarza się.
Często? Często? Częściej niż na przykład taki standardowy patrol? Pieszy czy zmotoryzowany?
Częściej, częściej.
A to...
Przeważnie zdarza się, że ludzie potrzebują interwencji na jakichś blokowiskach. Tam niestety patrol nie może dojechać dużym radiowozem.
No tak, blokowiska są, że tak powiem, gęsto zastawione samochodami.
Także my możemy w te miejsca, dokładnie, my możemy w te miejsca dojechać najszybciej.
Mhm. Żeby dostać się do takiego patrolu rowerowego, to trzeba, nie wiem, zdać jakieś egzaminy z sprawności, ile trzeba kilometrów przejechać na rowerze.
Nie, nie, żadnych egzaminów nie mamy. Mamy jeden egzamin raz w roku. Natomiast do drużynki rowerowej egzaminów nie mamy. Po prostu trzeba dużo chęci, dużo werwy. Służba jest trudna, jeździmy, pokonujemy dużo, dużo kilometrów dziennie. Także nie trzeba żadnych egzaminów zdawać, żeby się do nas dostać.
Mhm. Właśnie ile kilometrów dziennie robicie w pracy?
Średnio robimy około 40 kilometrów. Służba tak jak dzisiaj.
Co tam?
W służbie tak jak dzisiaj, no kilometrów będzie troszeczkę więcej, około 70, no bo z Opola dojechać tutaj to już jest 20 kilometrów i wrócić też trzeba.
No to zastanawiam się, czy wy nie myślicie o tym, żeby w jakichś zawodach kolarskich wystartować. No 70 dziennie robić, to już jest całkiem pokaźny odcinek.
Może kiedyś, może kiedyś, może kiedyś się uda.
Podejrzewam, że nie ma pan ochoty jeździć w domu prywatnie <laughs> już rowerem.
Jeżdżę jak najbardziej.
Jeszcze po pracy?
Jeżdżę jak najbardziej.
Ale w sezonie też, jak pan jest, no to podziwiam.
Też, też. Mam koło domu ścieżki rowerowe, także korzystam jak najbardziej.
Mhm. Jakiego typu interwencje w takich ośrodkach, gdzie ludzie wypoczywają, jak na przykład właśnie Turawa, najczęściej się zdarzają?
No, głównie zdarza się przeważnie spożywanie alkoholu w miejscach zabronionych, zaśmiecanie. Również ujawniamy nieczeźwych kierujących, głównie rowerami. Zdarza się również, że pojazdami mechanicznymi, skutery. No jest dużo interwencji, można powiedzieć, że jest dużo.
Czyli dzisiaj za taką jazdę na rowerze, dajmy na to po jednym czy po dwóch piwach, to jakie konsekwencje grożą?
No jest to wykroczenie, od tego roku jest to wykroczenie, nie przestępstwo. Także to już później o dalszych konsekwencjach decyduje sąd. My robimy z tego dokumentację i na tym to już jest z naszej strony koniec.
Czyli alkomaty macie też normalnie tutaj w sakwach na wyposażeniu.
Mamy. Mamy, owszem.
Czyli nieczeźwi kierujący, jacyś, że tak powiem, turyści pod wpływem innych środków też się zdarzają? Czy to jest też praca dla was? Czy już wtedy, że tak powiem,
W tym roku akurat turystów nie udało nam się ujawnić pod działaniem środków odurzających, natomiast udało nam się ujawnić osobę nieletnią. Także zdarza się, która miała przy sobie narkotyki.
która miała, że tak powiem, i to był przypadek, czy jakaś, że tak powiem, sprawa dłużej przygotowywana?
Nie, to był po prostu przypadek. Zwykłe legitymowanie, zwykła kontrola. I właśnie w takich przypadkach zdarza się najczęściej ujawnić przy osobach jakieś środki odurzające.
Ale i co, i koleś był przeszukiwany, czy nerwowo nie wytrzymał, zaczął się podejrzanie zachowywać?
No nerwowo nie wytrzymał, zaczął się drapać po kieszeniach, no i to wzbudziło nasz niepokój. No. <laughs> Także W ten sposób to wygląda.
Mhm. W jakim terminie? Od kiedy zaczynacie tę pracę na rowerach i do kiedy ona trwa?
W tym sezonie rozpoczęliśmy 10 maja i służba na rowerach trwa do końca września. Także dość długo.
I to jest pewnie związane z pogodą.
Tak, jak najbardziej. No.
Ta w tym roku właśnie chyba nie rozpieszcza.
Nie rozpieszcza. Pierwszy miesiąc był ciężki, często padało, to jeździliśmy radiowozem na wszystkie nasze wyjazdówki.
Mhm. A teraz z kolei słońce daje ostro popalić.
Teraz z kolei słońce daje ostro popalić, no ale niestety, pracować trzeba.
Mhm. Czy z tego tytułu, że macie, nie wiem, czy ciężkie warunki pracy, można tak to scharakteryzować, macie jakieś dodatki służbowe?
Nie, nie mamy żadnych dodatków z tym związanych, po prostu to jest dla nas przyjemność jeździć na rowerze, pełnić w ten sposób służbę. Także dodatków z tego tytułu nie mamy żadnych.
A zdarzały wam się pościgi na rowerach za jakimiś podejrzanymi gagatkami?
Również zdarza się. W tym roku akurat takich przypadków nie było, natomiast w ubiegłych latach zdarzały się pościgi za nietrzeźwym kierującym pojazdem na przykład. Został zatrzymany przez nas. Także zdarza się.
Ale to był kierowca, który uciekał rowerem też, czy samochodem?
Nie, to był kierowca, który uciekał samochodem. Udało nam się go zatrzymać.
To jakie prędkości rozwijacie na rowerach, że zmotoryzowanych <laughs> zatrzymujecie?
No akurat pan już nie miał gdzie uciekać dalej i <laughs> udało nam się go uchwycić.
Czyli zapędziliście go w tak zwany kozi róg.
Dokładnie.
Okej, a w Opolu te zadania, które pewnie są mniej przyjemna ta praca jest, bo gdzieś tam musicie jeździć między blokowiskami, tak, między sznurami samochodów.
Dokładnie.
Czy patrolujecie w Opolu raczej takie miejsca, no, jak Wyspa Bolko, gdzie jest mnóstwo zieleni i ścieżek rowerowych?
Akurat w zadaniach Wyspę Bolko mamy, to jest nasze główne zadanie, patrol w tamtych rejonach. Również ZWM, blokowiska, bo tam najczęściej dochodzi do wykroczeń i do przestępstw. Także głównie Bolko i ZWM, to jest nasze dwie trasy takie obrane.
Okej, no to super. Nie wiem, czego życzyć patrolowi rowerowemu policji.
Wytrwałości przede wszystkim w tych upałach.
Wytrwałości, ładnej pogody, no żeby nie padało.
Dokładnie.
No i żeby was dowozili na miejsce, może do pracy, żebyście nie musieli takich kilometrów <laughs> pokonywać.
Przynajmniej do Turawy. <laughs>
Bardzo dziękuję za rozmowę. To była druga kawa prosto z Turawy, prosto z rowerów. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję.